Co to za dźwięki, nie wiem. Dzisiaj gramy z nożem, jeżeli ktoś nie wie. Zabili mnie. Taki był piękny, donośny człowiek. Ja go zabiłem. Ktoś tutaj kogoś knajfuje, ja to czuję. No kurde, chciałem go z knajfa, nie z pistoletu. Dobra, gramy. Gramy dalej. Dlaczego latam z tym, a nie od razu z nożem? Bo nóż mi się... Nie lubię noża, bo się buguje nóż. Jest zawsze nieprzyjemnie, więc wolę latać teraz z pistoletem. Czekajcie, bo ktoś tutaj strzela. Jak ktoś strzela, to ktoś tutaj jest. O. Mam cię! Pięknie! Tak jest! Co tu się dzieje na tym serwerze? Wybrałem teraz trochę odmienne klimaty, gdyż... Kill. I kill. I kolejny. A nie udało się już sknajfować, popatrzcie. No. Jezu. Ten sniper, ile on mnie raz zabił? 7, a ja go 2. Słabo. Ale to nóż. Aha! Ty! Koleś mnie... Dobra, dobra. Okej, przyjmuję wyzwanie. Gramy. Ktoś mnie woła. Nie mam teraz czasu, nagrywam stop klatkę. Iwow. Oj, no co tam ktoś tam... Aj, to był on! Mogłem go zabić. No niestety się mi nie udało, ale jak widzicie, teraz nie ma tła telewizora. Wiem, że miałem robić zupełnie co innego, ale robię to. I tak będą fajne napisy, mówię wam. Trochę za dużo komentuję. Nie! To jest ten koleś, z którym rywalizuję. Zabił mnie. Więc jest 3-2. Trudno, jeszcze raz. Gramy dalej raz. To jest ten Nidigra! Jest! Nie! Nie zabiłem go. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. On tutaj jest. On tutaj jest.
Co mnie blokujesz? Tam jest koleś. To jest ten Digra? Tak! Jest! Zabiłem go! Zabiłem go, słuchajcie, zabiłem. Jest 3-3, jest! Aj, nawet napisał na czacie. Pięknie. Dobra. Dostał. Jest! Ach. O, zabiłem jeszcze jednego. Jakim to cudem? A nie, to był ten sam. Jezu. Ja się już podnieciłem, słuchajcie. Jest knife. Dostał. Dwa knife na jednym życiu. Kurczę, pięknie. Jest. Mam go. Nie, to nie on. Kurczę. Szukam tego, wiecie kogo. Tego Dniepra, czy jak on się tam nazywał. On był fajny. Lubię takich ludzi, którzy robią takie wyzwania. Jest, zabiłem jeszcze jednego. Który to już raz? Nie wiem. Ale dobra, zabili mnie. Trudno. Gramy dalej. I to Polak, słuchajcie, Polak. Dostał. Jesteś ile razy ten koleś jeszcze będzie przeze mnie sknajfowany? Powie mi ktoś. Biedny człowiek. Ale musi się frustrować. Jezu. Pewnie mnie zaraportuje. Trudno. Kolejny kill. Na tym samym kolesiu ludzie. Ten koleś jest epicki. No bez przesady, już niedawno był defragmentowany, ale... Kiedy to było? Czekajcie. Nie wiem kiedy. Znowu go zabiłem, tego kolesia, co go zabiłem. On mnie już pewnie nie lubi, ale jest wielu ludzi, którzy mnie w BF-ie pewnie nie lubią. I wcale się tym nie przejmuję. Dobra, mówiłem, żeby się nie mieszać? O, jest koleś. Jaki to jest? Fish Demon, dobra, niech sobie będzie. To jest znowu jakiś majster. Kurczę, musiał się odwrócić, aj!
It's always fun, but I get scared of the climb. Will you catch my fall? Catch my fall. The notes I play put a stain on my heart.
Jak widzicie, wyspa Shark. Wyspa, na której było już miliony let's play. A więc zaczynajmy. Dobra. Tu był kolega z kanału. Dostał, dobra. Headshotem. No nie chciałem go już knajfować. Nie chciałem po prostu. Jeden. Ten, on leży? On leży? Nie, niestety, kurczę, nie wstał, bo jakby go wstał, to pewnie bym zginął. A nawet pewnie nie wiecie, o co mi chodzi. Górze, ale to było, dobra, dobra. Gdzie mi tu, gdzie mi tu, gdzie mi tu, gdzie mi tu? On już wie, że jestem. Jezu, ale jestem beznadziejny. Ha, zabiłem go! <laughs> Lubię to. Lubię to.
Jaki piękny tekst tego kolesia, czekajcie tutaj powiem. Zginął! Ten sam! Wpadł ze mną do wody, ale to już jego zwłoki. A, wracaj na teren bojowy, dobra. Pięknie, na dwa razy. A, już mnie z kosą gonił, no niestety, niestety. Zaraz. Będę musiał teraz uważać na plecy, bo mnie będą zabijać. Ale nadal, nadal żyję. Żeby nam się to w let's play nie przerodziło. To nie jest on. To jest koleś, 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 koleś. Jezu! Ja tu knajfuję, jak ktoś mi tutaj się wtrynia. Wow! Ale dużo ludzi. Nie może tak być. No. A, Max Van. Dobra, to jest 1-0 dla niego. Okej. Spróbuję jakoś oflankować kogoś tam. Jak mi się uda, chociaż wątpię. Oj, chodzą, chodzą. Jak muchy. Nie, jak muchy. Jak muchy po szybach chodzą. Jak mi tutaj nikt nie ten, to ja oflankuję jakiegoś kolesia. Jest, patrzcie. To on! To on! Do widzenia! Pięknie! Jest na let's playu. Gwiazdka zasłuży z nożem. Tak jest. Wow! To było piękne. Epickie wręcz można powiedzieć. Chodzili jak muchy. Ale udało się. Wow! Snajper jakiś niedobry. Przebrzydły. Jeszcze kurczę, obronił się. Ale brzydkie słowo. Jest koleś. Kurczę! Zabił mnie! No nie! Jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz. Spoko. Wiem gdzie on jest, wiem gdzie on jest. Aj, nie strzelajcie. No nie. Ja tu tylko jestem, ja tu tylko sprzątam, słuchajcie. Tylko sprzątam Max Vana i innych. Czy to jest Max Van, czy Mad Max? Kurde, kto to wie. Spokojnie. Zabrał mi mój piękny nieśmiertelnik. Tak być nie będzie. Pędzę jak ninja. Z moim ACB-90. Tutaj widzę mojego kolesia. Wszędzie są ludzie. Kurczę, tam jest takie zbiorowisko, to ja się do zbiorowiska pchać nie mogę. Bo jak nie mogę, to przez nogę. I dalej mogę. O, fuck! No nie! 4-2, no. Rewelacyjnie wręcz mi poszło z knajfem kolegi. Jest jeszcze jeden, będzie jeszcze raz. Czekajcie. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Pięknie! Zabijecie. Trudno, że nie knajfem. Mówię wam, no knajfy są trudne. Trudne, bardzo łatwe są knajfy, tylko trzeba umieć. Trzeba wiedzieć jak. I trzeba uważać, żeby ciebie nie... Ohoho! Mam tylko, pięknie. Dobra, kolejny knajf na koledze. Może tutaj się jeszcze uda jakiś... Czekajcie, ktoś tutaj jest. Kto to był? Kto to był? Nóż. Ja pierdzielę, znowu on. Ile można?
Jego mi już wystarczy, ja chcę tego Max Vana. Wstał mi kto, jakiś dobry człowiek. Nazekor jakiś. Niech sobie będzie Nazekorem, czy jak mu to... No nie, dobra, nie, dobra, don't knife, nie, ja już wysiadam, słuchajcie, ja już wysiadam. Ten koleś jest nie do sknajfowania, on jest naprawdę hardcorem. Zabrał mi już nieśmiertelny Max Van, jest. Mięsny jesz, mięsny jesz, ty go zjesz, ja go zjesz. Kurczę, gdzie on polas? Chodź tu do mnie, ja potrzebuję twojego knajfa i mam! I to jest najważniejsza prawda, tak jest. Bardzo, no, to znowu to teraz sobie może, ale... Oh shit! A jednak. No to mnie pokonał, dobra, no i dobrze, no i fajnie, no i jest rywalizacja i jest zabawa. To mi się podoba. Kto to jest? Kuchnia. Kurczę, sknajfował mnie, to dobrze, bardzo dobrze. Widzu, pro jesteś, naprawdę, dobrze, że mnie sknajfowałeś. Musi być równowaga tak zwana. I dobrze, nie ma tego haks. Gdzie on jest? Ten, no właśnie, nie wiem gdzie on jest.
I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Wow.
The words I sing burn my throat as they leave. Desperate measures for these times are in need.
Dobra.
Do you feel the same?
Paweł. Nie Rosjanin.
It's such a shame.
Kurczę, nie animacja. No, tak to wiecie, ciągle to stare. Wow, to nie widziałem. Ale nie.
I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down.
Nie chcę łatwo nie mówię, no nie jest łatwo.
I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.